Cześć moi kochani, witajcie na kanale EduRodzinka. Witam Was bardzo serdecznie w ósmym dniu naszego wyzwania. Dzisiejszy temat jest taki bardziej, bym powiedziała, administracyjno-biurowy, ponieważ dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak organizować sobie kalendarz. Zapraszam! FlyLady na dzisiaj proponuje, ażeby zapoznać się z jej artykułem na stronie na temat kalendarza, więc pozwólcie, że ja zrobię to po swojemu. Ja w swoim życiu korzystam z trzech typów kalendarza i uważam, że każdy z nich jest bardzo przydatny i dla mnie wręcz niezbędny. Wynika to przede wszystkim z tego, że żyję w rodzinie, więc niezbędny jest u nas kalendarz, do którego każdy ma dostęp i nie będzie nikt mógł się wykręcać, że miał prawo nie wiedzieć. Zacznę od najzwyklejszego kalendarza. My mamy taki kalendarz skautów, w którym zapisuję sobie pewne sprawy, które będą nas dotyczyć w dłuższym czasie, w dalszym czasie. Czyli jakieś urodziny, na które zostaliśmy zaproszeni, takie nietypowe, na które co roku nie chodzimy, na przykład jakieś pięćdziesiątki, osiemdziesiątki, wesela, jakieś ważne sprawy, na przykład wizyta u lekarza, która jest zaplanowana na kilka miesięcy do przodu. I tutaj to zapisuję i tutaj każdy może sobie zerknąć, żeby sobie przypomnieć, kiedy i o której ma daną wizytę, mamy to wesele, spotkanie, coś, co będzie za miesiąc, dwa, trzy czy dalej. Nasz, uważam, najważniejszy to jest ten oto kalendarz, jest to kalendarz rodzinny, yy, gdzie zapisujemy, tutaj jest plan lekcji, plan zajęć chłopaków. To jest bardzo ważne i dla mnie, i dla Łukasza, i dla nich, ponieważ ja ich najczęściej wożę z Łukaszem na zmiany, a oni, żeby wiedzieli, jakie zajęcia mają. Dotyczy to na razie tylko Maxa i Szymona, więc dopiszę ich dwoma różnymi kolorami albo sobie zapisuję. No teraz jest pusty, bo mamy wakacje, więc jakiekolwiek dodatkowe zajęcia, cokolwiek robimy, to robimy spontanicznie, a nie regularnie. Więc tu mamy sprawy regularne. No i tutaj rozpisuję sobie co miesiąc właśnie dni i zapisuję, co mamy do zrobienia, jakie zajęcia, jakie urodziny, gdzie idziemy na imprezkę. To jest moim zdaniem taki kalendarz, który znajduje się w miejscu dostępnym dla wszystkich członków rodziny. Co więcej, znajduje się w takim miejscu, koło którego wszyscy przechodzimy codziennie kilka razy. Jest bardzo pomocny, ponieważ pozwala nam Jakoś to wszystko uporządkować. Każdy może tu coś dopisać. Mamy tam wspólną tablicę, z której wszyscy korzystają, e, którzy potrafią czytać oczywiście, no ale wiadomo, że małe dzieciaki moje jeszcze takich rzeczy na szczęście nie potrzebują, nie muszą o niczym pamiętać i mogą cieszyć się wolnością dzieciństwa. I trzeci kalendarz to kalendarz w komórce. Dla mnie jest on bardzo przydatny z prostej przyczyny, ponieważ ma przypomnienie. Tutaj pojawiają mi się informacje o tym, kto ma urodziny. Ja niestety należę do osób, które takich rzeczy nie pamiętają. Jest to przykre, no ale taka jest rzeczywistość, że nawet jeśli pamiętam, kto ma kiedy urodziny, to nie ogarniam e, połączenia tej daty <laughs> urodzin z tym, jaki mamy dzisiaj dzień. Także bardzo e, pomocne jest to dla mnie narzędzie. Jestem bez wątpienia osobą e, roztargnioną i zapominalską i ten system jakoś mnie ratuje, także polecam go z całego serca i jak się zorientowałam, to mniej więcej podobnie poleca właśnie artykuł na FlyLady, więc pewnie gdzieś już przy tym oglądaniu różnych rzeczy się tym wszystkim zainspirowałam i dobrze to u mnie funkcjonuje. Także dzisiaj, jeżeli nie macie kalendarza, to proponuję, żeby sobie wydrukować, chociażby na dany miesiąc przykleić w miejscu dostępnym dla całej rodziny i tam zapisać najważniejsze informacje i wtedy ta druga połówka nie powie, że nie wiedziała, albo czytające dzieci nie powiedzą, że nie wiedziały, nie ma takiej opcji. Zwolnijcie się też z obowiązku bycia strażnikiem kalendarza każdego członka rodziny, bo to jest upiorne zadanie, ja go nie znosiłam i bardzo się cieszę, że ten sposób nas uratował. To tyle na dzisiaj. Żadnego sprzątania, żadnych wielkich wymagań, żadnych wielkich zadań fizycznych, natomiast bardzo ważne jest poukładać sobie to wszystko w głowie. Zachęcam do tego z całego serca i do zobaczenia jutro.